Wyjeżdżamy dzisiaj z Phuket. Właśnie wyszliśmy z hotelu, czekamy na taksówę i będziemy płynąć promem na ko phi phi. Uhuhu. Zobaczymy, może tam będzie trochę lepsza pogoda. A ja standardowo plecak z przodu, plecak z tyłu i idziemy. Bilecik mamy, więc za chwilę odjeżdżamy. Siadamy. Wszystkie większe bagaże w jednym kącie na przodzie, a my siedzimy tam. Siedzimy na górze. Jest całkiem przyjemnie, nie pada. Po zejściu z promu czeka na nas pani albo pan i trzeba kupić tak zwane klimatyczne za dwadzieścia batów, żeby wejść dalej.
Jeśli kiedyś przyjedziecie do Tajlandii, to nie bierzcie dużo rzeczy, bo po pierwsze można tu kupić mnóstwo różnych ubrań i dodatków za śmieszne pieniądze, a dodatkowo na każdym kroku spotykamy miejsca, gdzie można po prostu oddać swoje rzeczy do wyprania. To wejście do naszego resortu. Di, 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 dim, dim. I tutaj jest uliczka i wejście do naszych domków. Zostawiliśmy nasze rzeczy już w naszych domkach, przebraliśmy się dim, dim, dim w coś idealnego na plażę. No i śmigamy. Musimy jeszcze coś po drodze zjeść i zaraz rozłożymy. Jest cudownie i pięknie. Jesteśmy na plaży, wokół jest mnóstwo różnych budek z naleśnikami czy kanapkami. Ja zakupiłam właśnie naleśnika z bananem. W sumie chciałam z mango, ale już nie było. I ten naleśnik jest trochę inny niż my znamy, ponieważ nie jest ciasto lejące, tylko takie trochę rozciągliwe jak na pizzę, ale bardzo cienkie i smażone niestety w mega tłuszczu, mega głębokim tłuszczu. Więc ilość kalorii milion. Istotną rzeczą przed wejściem do restauracji jest zostawienie butów, więc chodzimy tam boso. Polecamy tę restaurację. Jest tutaj bardzo dobre jedzenie tajskie, a dla niektórych, jak wolą, mogą się trzymać jedzenia spotykanego w Europie. Co ty jesz, powiedz?
Pyszna
Penang curry.
Penang curry.
Co masz z czym?
Seafood.
Z seafoodem.
Tak.
Zaraz y, tutaj sto widelców naokoło do spróbowania.
No pewnie.
O, i przyszedł nasz gorący talerz z owocami morza. Pięknie. Ryżyk jest, warzywka są. Wyszliśmy właśnie z knajpy najedzeni jak bąki. No ale idziemy teraz sobie wieczorem na plażę posiedzieć chwilę. No i patrzymy też, co tutaj jest wokoło, bo jest mnóstwo różnych straganów z jedzeniem, z ubraniami, z dodatkami, więc na pewno coś ciekawego dla siebie znajdziemy.
Można przyjść sobie na taki masaż, a właściwie peeling stóp i takie oto rybki zjadają zużyty nas skórę. Siada się proszę tutaj do, na taką specjalną ławeczkę, w środku jest woda, no i rybki zjadają to, co już jest niepotrzebne z naszych nóg. Proszę, można też podejść do restauracji, gdzie są świeże rybki, wybiera się taką, jaką się chce. No i jest ona przygotowywana na naszych oczach, na grillu. Na każdym kroku tutaj spotykamy koty, które się po prostu sobie wylegują. Dzień dobry.
Dzień dobry. Kaj, caipirinha, bardzo dobra.
Caipirinha. Kwiatki są cudne.
Rześka. Tak.
A ty co masz?
Eee, mojito.
Mojito. Maruś, a ty pijesz to samo co ja chyba, nie?
Czyli gdzieś jak szliśmy I niby widzisz, tutaj właśnie jest dużo łódek, a tam może jest fajna plaża.
Co to, co to? Co to, co to?
Banana daiquiri.
Jest kwiatek. Jak się nazywa ten drineczek?
Mai Tai.
Mai Tai. Jest prawie jedenasta i dotarliśmy na jakąś imprezownię. Idziemy, idziemy, idziemy po piaseczku. Do, do, do. Nic nie widać. No ale dudni z daleka, więc idziemy za muzyką. Dzień dobry.
O Jezu, jak się świetnie. Witamy na imprezie.
Słucham, Kasiu, jeszcze raz.
Witamy na imprezie.
Ciemno, ciemno. Jesteśmy na plaży, jest prawie dwunasta i będziemy pić coś z baketa, czyli z tak zwanego wiadereczka, gdzie wlewają nam drineczki, alkohol i mamy słomeczki i sobie pijemy.
You know my heart goes crazy when your tender lips touch mine.
Pijemy?
Wiaderko.
Wodne!
Let's explore our love.
We'll leave the world behind. Can you feel me, baby?